O, siema, Freeze.
Cześć, Micianek.
Witam, witam.
Słuchaj.
Siema kolego, siema kolego.
Witam.
Dobra, Dawid.
Ja pierdolę, co ja odjebałem, co ja odjebałem, czekajcie, czekajcie.
Chyba jakąś rundkę w CS.
Kurwa mać, herbaty nalałem do tego. Ja pierdolę, co ja odjebałem. O kurwa. Kurwa, nie do tej szklanki byłem z tymi chipsami. Ja papier. Bo zamiast dać herbatę do kubka z herbaty, to wlałem ci paluszki były. I gość jebać paluszki i jeszcze ja wytraciłem. Ja pierdolę, trzeba być kurwa jebniętym jak ja. Trzeba być jebniętym jak ja, kurwa, żeby takie cyry odpierdolić. Ja pierdolę. O chuj. Chuj widzowie, widzowie, słuchajcie! W jednej szklance miałem paluszki. I nalałem herbaty do tej szklanki, gdzie paluszki były. Nalałem do herbaty też tego, nalałem do herbaty, do herbaty nalałem tam, gdzie miałem te chipsy, nie chipsy, tylko paluszki. Nalałem wodę, herbaty tej wody, tej szklanki, gdzie paluszki były. A nie do czystej szklanki. Tak jebniętym, kurwa, widzę, żeby tak zrobić. Ja pierdolę, jak ja jestem jebnięty. O kurwa, bo myślałem się, czy ja jestem normalny. Zastanawiam się tak licznie.